Cześć, słuchacie 73. odcinka podcastu AI po godzinach. Ja nazywam się Wojtek Oronowicz-Jaśkowiak, zaś AI po godzinach jest podcastem, w którym usłyszycie o kryminalistyce, kryminologii oraz o wykorzystaniu technologii informacyjnych w naukach medycznych oraz w naukach społecznych. W dzisiejszym odcinku znowu sobie na chwilę odejdziemy od tej głównej problematyki podcastu, dlatego że chciałbym Wam opowiedzieć o moich kursach, które realizuję w ramach Uniwersytetu Otwartego Uniwersytetu Warszawskiego. Właściwie nie chciałbym mówić o wszystkich kursach, dlatego że kilka już takich odcinków nagrałem, gdzie w specjalny, dedykowany sposób różnym przedmiotom poświęcałem chwilę czasu. A teraz chciałbym opowiedzieć trochę o nowej propozycji, z którą ruszę już od lutego tego roku. Pierwsza grupa, pierwsze ćwiczenia z tego przedmiotu zostaną uruchomione już za 2 tygodnie i już planuję kontynuację tego kursu w kolejnym roku akademickim. Najpierw kilka takich słów wprowadzenia. Od pewnego czasu prowadzę zajęcia w ramach Uniwersytetu Otwartego UW. Świetna inicjatywa. To polega na tym, że jeżeli jest się wykładowcą czy to Uniwersytetu Warszawskiego, czy też Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego, no to można zgłosić swój własny przedmiot. I właściwie prawie że nie ma żadnych ograniczeń odnośnie tego, jaki ten przedmiot może być. Od nas zależy to, o czym chcemy mówić, jakie treści chcemy przedstawić i w jaki sposób. Oczywiście jest to, i czy też musi to być kontrolowane, żeby nie zostało to wykorzystane przez pewnych kontrowersyjnych wykładowców, których również na WUM-ie i na UW mamy. Każdy taki kurs musi zostać zatwierdzony przez jednostkę naukową, w której się wykłada, a następnie przez Radę Uniwersytetu Otwartego. Natomiast dużym plusem jest to, że właściwie od wykładowcy, tak jak powiedziałem chwilę temu, zależy to, co się będzie przedstawiać, w jakiej formie, w jakiej ilości. Niesamowita rzecz, bo do tej pory jak prowadziłem zajęcia, które też oczywiście mi się podobały, to jednak gdzieś tam z tyłu głowy była taka myśl, że gdybym prowadził te zajęcia całkowicie sam, to pewnie bym tego nie robił, bo na przykład nie widzę sensu w jakimś ćwiczeniu. Prowadząc przedmiot sam, oczywiście minusem jest to, że nie ma się wsparcia kolegów, koleżanek, ale z drugiej strony jednak można sobie pozwolić na dużo większą dowolność i też na takie szybkie modyfikowanie kursów względem swoich i co najważniejsze, względem oczekiwań.
słuchaczy. I uruchomiłem tak pierwszy kurs w zeszłym roku, to był kurs z seksuologii. Niesamowite doświadczenie, bardzo też ciekawe osoby się na ten kurs zapisały. Bardzo mnie to zachęciło do tego, żeby w kolejnym roku akademickim zgłosić kolejne przedmioty. I tak się złożyło, że w tym już upływającym zimowym semestrze roku akademickiego 2020-2021 prowadziłem trzy przedmioty. Jeden z nich ze seksuologii, drugi, który dotyczył statystyki i metodologii i trzeci, który polegał na anatomii umysłu kryminalisty. Mam bardzo też dobre doświadczenia z prowadzenia tych kursów. Na pewno będą miały swoją formę, swoją kontynuację już w przyszłym semestrze. I pojawił się gdzieś pomysł na to, żeby trochę pójść za takimi marzeniami z dzieciństwa i zająć się biznesowo projektowaniem i tworzeniem gier komputerowych. To jest taki pomysł, który mi chodził po głowie od dłuższego czasu już kiedyś. Nawet jeszcze w okresie, jak byłem w szkole podstawowej, w gimnazjum, miałem takie pomysły na to, że pewnie będzie tak, że gdzieś pójdę, zostanę informatykiem czy kimś podobnym. Chyba nawet wtedy nie wiedziałem, że są studia informatyczne i że gdzieś ta droga do tego zawodu jest taka bardziej, posiada pewną strukturę. I zacząłem się zastanawiać nad tym, co zrobić, żeby zostać tym programistą, żeby tworzyć swoje własne gry. Miał to u mnie aspekt przede wszystkim praktyczny, dlatego że zacząłem tworzyć swoje pierwsze gry, które następnie udostępniałem wśród znajomych. Pamiętam, że naprawdę wciągnęło mnie to na dłuższą chwilę. Dużo mi to zabawy również zapewniło, tylko że jakoś tak się potem złożyło, że potem przyszedł czas gimnazjum i potem szkoły średniej, gdzie całkowicie to projektowanie, to tworzenie gier to gdzieś zeszło na plan dalszy. Właściwie o projektowaniu gier powinienem mówić w cudzysłowie, dlatego że to jest dosyć rozbudowany i złożony proces. To, co ja robiłem, to po prostu próbowałem tworzyć różne rozwiązania w zakresie tworzenia gier komputerowych i następnie wypróbowywać je, czy to na własnej skórze, czy to wysyłając do innych znajomych. Także pomysł był w takim uśpieniu przez, wydaje mi się, z 20 lat, po czym nagle pomyślałem, że warto byłoby może do tego tematu wrócić. Pomysł pojawił się w takim dosyć specyficznym momencie mojego życia, bo tak się złożyła moja praca na uczelni, że powróciłem do tworzenia gier. I w ogóle bym się tego nie spodziewał, że będę kiedykolwiek robić gry na użytek pracy dydaktycznej, ale z uwagi na kurs, który uruchomiłem właśnie z anatomii umysłu kryminalisty, przygotowałem grę. Grę dosyć prostą, w której gracz wciela się w rolę takiego kryminologa i tenże kryminolog ma za zadanie przejść się po miejscu zbrodni, posłuchać wypowiedzi różnych osób, czy też poczytać różne fragmenty historii i na tej podstawie wyrobić sobie opinię, do tego, jakie są podstawy, czy też jaka jest najbardziej prawdopodobna hipoteza, która stoi za dokonaniem tego przestępstwa. Mam również projekt, który będzie uruchomiony w ramach fakultetu na Warszawskim Uniwersytecie Medycznym. To jest gra, w którą jestem zaangażowany już od roku. Gra Estville, w której gracz wciela się w rolę zielarza, przymierza taką przygotowaną przeze mnie krainę fantasy, RPG i tam oczywiście spotyka się z różnymi historiami, ale tą podstawą i tym, że to jest gra jednak dydaktyczna, jest to, że to ma uczyć komunikacji medycznej. I tak do mnie doszło, że skoro powróciłem do tworzenia gier, skoro na nowo sobie przypomniałem te wszystkie zasady, które tworzą tworzeniem gier w Multimedia Fusion 2.5, no to może warto byłoby też z tego zrobić przedmiot kolejny. Przedmiot, który bym prowadził na Uniwersytecie Otwartym. Z początku miałem pewne opory, dlatego że nie nazwałbym siebie programistą, nie nazwałbym siebie również projektantem gier komputerowych, więc pomysł na to, żeby prowadzić przedmiot z dziedziny, w której się nie pracuje na co dzień, z początku wydawał mi się trochę zbyt oderwany od rzeczywistości, jednak z drugiej strony sobie uświadomiłem, że to tworzenie gier komputerowych naprawdę przez ten ostatni okres czasu zajmowało mi sporo z mojego czasu, który miałem de facto po pracy, ale jednak w dalszej kolejności go przeznaczałem na pracę po to, żeby właśnie stworzyć kolejne gry dydaktyczne. Więc doszło do mnie, że właściwie nie pracuję w tym zawodzie zarobkowo, natomiast wykorzystuję z, mam nadzieję, dosyć sporym powodzeniem te projekty, które są już później jako moja praca wykorzystywane gdzieś już od tej strony komercyjnej. I tak się narodził pomysł na stworzenie kursu i kurs taki właśnie już od początku lutego zostanie uruchomiony. Pierwsza grupa już będzie miała zajęcia z tego przedmiotu. To, o czym będę tam właściwie opowiadać. Przede wszystkim to będzie kurs praktyczny. Będzie 8 zajęć z szczególnym nastawieniem na praktykę. Zaczniemy sobie od takiego ogólnego wprowadzenia do gier komputerowych, jak gry komputerowe się aktualnie bada, jakie jest podejście naukowe do gier komputerowych. Tu jest kilka takich mitów, które po prostu trzeba na samym początku odczarować, jak na przykład to, że gry komputerowe wzmagają agresję. Naprawdę mamy już szereg metaanaliz, które mówią nam, że takiego efektu po prostu nie ma, ale jednak gdzieś, jeżeli medialnie się pojawiają gry komputerowe, no to od razu również medialnie są głosy, że gry wzmagają agresję. Więc będziemy sobie również z takimi mitami psychologicznymi, socjologicznymi również w tym wszystkim walczyć. Będzie również o grach komputerowych z perspektywy badań antropologicznych i psychologicznych, dlatego że nie chciałbym, żeby to był taki po prostu pragmatyczny kurs, gdzie będziemy tylko mówić o tym, jak coś zrobić w Multimedia Fusion, tylko też, żeby moi studenci, moi słuchacze dowiedzieli się czegoś, co mam nadzieję będzie dla nich ciekawe i co może da im większy ogląd na to, jak teraz się podchodzi do gier komputerowych. Opowiemy sobie również o innych narzędziach i bibliotekach do projektowania gier. O ile będziemy przede wszystkim korzystali z programu Multimedia Fusion 2.5, który wcześniej funkcjonując pod nazwą TGF był przeze mnie wykorzystywany już wiele, wiele lat temu, to opowiemy sobie również o innych jeszcze bibliotekach, chociażby o Unity, który jest bardzo, bardzo takim teraz chodliwym tematem, bo to jest po prostu bardzo dobry, bardzo dobry framework do tworzenia gier komputerowych. Natomiast z racji tego, że my będziemy się skupiać przede wszystkim na Multimedia Fusion, to dużo będzie na temat obsługi tego programu. Będzie chociażby o tym, jak tworzyć obiekty w tym frameworku, menu gry, zarządzanie ramkami, o tym, w jaki sposób funkcjonuje oprawa audio i w jaki sposób również zrobić grę online, to znaczy jak zrobić tak, żeby dało się zapisywać, wysyłać pliki oraz ściągać dokumenty z FTP-a. Będzie również sporo mowy o tym, jak wygląda ruch i animacja postaci, na przykładzie również systemu awansu postaci, czyli jak zrobić to, żeby w grach RPG nasza postać miała określony zestaw umiejętności, który będzie odpowiadać chociażby za jej statystyki takie podstawowe, ruch kamery, system dialogowy, różnicowanie między wartościami lokalnymi i globalnymi. A więc przygotowałem zestaw dosyć dużej ilości zagadnień, który po zakończeniu tego kursu po prostu umożliwi słuchaczowi na stworzenie swojej własnej gry komputerowej. I oczywiście takie gry tworzone przez jedną osobę, gry, w których no też, umówmy się, nie korzysta się z bardzo zaawansowanych narzędzi, jakby siłą rzeczy jakby trudno powiedzieć, żeby to mogło odnieść komercyjny sukces. Natomiast mam taką nadzieję, że znajdą się tacy słuchacze, którzy będą w stanie z tego kursu jak najwięcej dla siebie wynieść. Będą na przykład w stanie, podobnie trochę jak w mojej sytuacji, że pracują gdzieś na etacie albo pracują już w określonym miejscu i gdzieś mogą urozmaicić czy też powiększyć swój repertuar umiejętności zawodowych o tworzenie prostych gier komputerowych. Tak jak właśnie było w moim wypadku, kiedy zacząłem pracę jako wykładowca, a też zacząłem również wykorzystywać gry komputerowe do tego, żeby trochę polepszyć tą ofertę dydaktyczną, która jest kierowana do naszych studentów i troszkę ją tak, powiedzmy, uatrakcyjnić. A druga rzecz to jest taka, że może uda mi się trafić na takie osoby, które myślą gdzieś o tym, czy tworzenie gier, czy też projektowanie gier to może nie jest coś, czym chciałyby się w ogóle tak już w 100% zająć w przyszłości zawodowo, żeby zobaczyć, czy to jest coś, co je rzeczywiście interesuje i czy jest to coś, co im sprawia przyjemność. Jeżeli tak będzie, to będę się z takiej motywacji bardzo, bardzo cieszyć, dlatego że ten kurs będzie świetnym wprowadzeniem do obsługi późniejszych, trudniejszych już bibliotek. Przede wszystkim przez zrozumienie tego, jak w taki prosty sposób działają warunki w grach. Kiedy wydarzy się coś, to co się potem powinno drugiego wydarzyć w naszym opisie gry i będzie potem też komuś dużo łatwiej wejść chociażby w silnik Unity z wykorzystaniem innych już bardziej złożonych bibliotek. Chciałem się tym z Wami podzielić, mam również nadzieję na to, że szybko uda mi się podzielić pierwszymi wrażeniami z prowadzenia tego przedmiotu i też być może pojawi się druga edycja tego kursu, już teraz nie w semestrze letnim, bo tutaj zapisy zostały skończone, ale być może w październiku przyszłego roku. Jeżeli okaże się, że kurs się podobał i że też sam mam z niego pozytywne wrażenia. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie tego odcinka. Przypominam, że wszystkie informacje, które się wiążą z podcastem, możecie znaleźć na Facebooku, Instagramie oraz na Twitterze, a samego podcastu możecie słuchać przez Spotify, Apple Podcasts oraz od niedawna również na platformie Empik Go. Dziękuję Wam bardzo jeszcze raz i do usłyszenia w przyszłym tygodniu. Cześć!